Jeżeli ktoś idzie na zatracenie, prawda, to jest poważna sprawa, bo nie robisz nic, żeby dzięki łasce Bożej i pracy nad sobą, żeby się z tego wyrwać. On już sobie stworzył to więzienie, jakby zamknął się w tym więzieniu, no to prowadzi do, do unicestwienia. Ksiądz Bogusław Kowalski Zapraszamy.
I Michał Łopaciński. Zapraszamy. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Jak co tydzień, szczęść Boże.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja biorę sobie do serca to, co Państwo piszą i staram się hołdować temu, żeby księdzu nie przerywać.
<laughs> No, ale to, to, to już ja, panie Michale, proszę czasem mi przerwać, bo, bo taki słowotok może stać się taki może trochę <laughs> ciężki w odbiorze.
Także dziękujemy Państwu bardzo. <laughs> Nie, nie mogę. Nie wolno.
Tak.
Nie wolno mi. Nie, no oczywiście, drodzy Państwo, wiadomo, no zdrowy, zdrowy dystans i zdrowa proporcja. Dziękuję za uwagi, tak? Zapisuję, także spoko. Jesteśmy czujni, jesteśmy czujni.
<laughs> Dziękuję.
E, proszę księdza, to teraz właśnie, bo ja mam taki, taką przypadłość niestety, do której się przyznaję i od tego zacząłem. Taka moja słabość, że czasami mam wrażenie, że ksiądz mi ucieka, dlatego przerywam. E, taki mały mój nałóg. Czy to jest grzech?
Potrzebujemy waszego wsparcia, żeby dalej tworzyć program Ksiądz Boguś wyjaśnia. Prosimy, odwiedź stronę wspieraj salve kropka p l lub Patronite.
Przerwać księdzu? <laughs>
<laughs> Głębszy oddech. Mały nałóg. Każdy nałóg jest czymś złym, no, czymś złym. Natomiast to jest tak jak z grzechami. Bywa grzech ciężki, grzech lekki, no i bywa nałóg drobny, nie czyniący zbyt dużo spustoszenia, bywają nałogi bardzo poważne. I no, jeżeli ktoś nazywa nawet swoje dobre przyzwyczajenie, bo niektórzy żartobliwie mówią, a ja mam taki nałóg, żeby się, żeby tak sobie wejść do kaplicy adoracji. Mam już taki nałóg, że codziennie na pół godziny muszę wejść. A, no to już nawet to chwalebne, tak, no i to trudno mówić.
Ale to chwalebne.
Nałóg raczej, no tak jak przyjęło się w naszym słownictwie, jednak mówić o e, e, rzeczach, które człowieka zniewalają i jest to albo psychiczne, albo fizyczne jakieś zniewolenie nabyte. Koniecznie trzeba podkreślić nabyte, bo nikt z nałogiem się nie rodzi. E, może mieć skłonności, ale z nałogiem się nie rodzi. Nałóg niestety się nabywa i tutaj, e, jak już mówimy o nałogach jakichkolwiek, to e, musimy wiedzieć, że e, kiedyś jest początek tego nałogu, Jeszcze nie wydaje się, że to prowadzi w linii prostej do nałogu, a potem staje się nałogiem i, i potem zwalczyć nałóg jest bardzo trudno. To jest tak jak, przepraszam, może nie jest to stosowny przykład, jak się codziennie myje nogi, no to łatwiej brud zmyć po całym dniu niż po tygodniu. Jakby ktoś,
Bardzo jaskrawy przykład.
czy bardzo jaskrawy, tak? Czy koszula prana systematycznie, czy raz na rok, no to wiadomo, że już po roku można jej nie doprać. No, może nie są to najlepsze przykłady, ale coś z tego jest, coś z tego jest i dlatego, i dlatego nałóg to jest poważny ogranicznik taki, a nawet w życiu człowieka, a nawet sprawa, która może po prostu zabijać człowieka systematycznie, powoli, a czasem bardzo radykalnie.
No właśnie, bo ja zacząłem oczywiście trochę żartobliwie, ale z tym, że przerywam, to przepraszam. Postaram się nie. Natomiast już tak zupełnie poważnie. W jednym z odcinków, chyba w tym, kiedy rozmawialiśmy o dewocji i rozróżnialiśmy skrupulactwo i, i dewocję, właśnie z jed- w jednym z wpisów było, że pojawił się temat nałogu jako takiego, bo tam ksiądz chyba powoływał się na który jakiś przykład musiał tam paść.
Być może, być może.
Stąd ten temat dzisiaj. Mówiąc najprościej, aczkolwiek wiem, że to proste nie będzie. Czy nałóg jest grzechem? Ewentualnie wiadomo, że lub też nie wiadomo, czy grzech staje się nałogiem? Jak to wygląda, jak to rozróżnić, jak to się ma, chociażby też przy spowiedzi.
I tutaj właśnie bardzo słusznie pan zauważył. Spowiedź, sakrament pokuty, jedna z, jedno z jego zadań to nie tylko rozgrzeszenie, bo to nam się tak najczęściej kojarzy. Wyznanie, rozgrzeszenie, żal, pokuta. Jeden właśnie z elementów sakramentu pokuty to jest również przestroga przed niebezpieczeństwami, jakie czekają. I teraz jak pan mnie pyta, czy nałóg jest grzechem, to nie jest taka łatwa odpowiedź. To trzeba by wejść, cofnąć się do początku, kiedy zaczyna się igranie z nałogiem, może tak bym powiedział, albo paktowanie z nałogiem. Weźmy taką klasyczną sytuację. Ktoś e, zaczyna e, pić sobie alkohol, lekkie piwo, wino wieczorem, po pracy.
Robi to raz w tygodniu. Ale pomyślał sobie, a dlaczego nie trzy razy w tygodniu? A dlaczego nie codziennie? No to, to już życie pokazuje. To nie to, że ksiądz Kowalski wymyślił, czy pan Michał. Życie pokazuje, że takie wejście na ścieżkę systematycznego dzień w dzień picia alkoholu prędzej czy później skończy się alkoholi- alkoholizmem i skończy się nałogiem.
Czyli uzależnieniem.
Uzależnieniem. Czy to z nikotyną, czy z narkotykami. Z narkotykami to jest jeszcze gorzej, bo zaczyna się niewinnie od miękkich tak zwanych. Nie jestem specjalistą, ale jak znam życie, zaczyna się od miękkich, ale organizm ma to do siebie, że zaczyna się domagać coraz mocniejszych wrażeń, jakie dają narkotyki. I potem już ta ostatnia faza, to już człowiek jest całkowicie ubezwłasnowolniony i jak nie zacznie, jak nie zacznie leczenia, tak samo z każdym innym, z hazardem, z, z, z pornografią, z, z wszelkimi takimi niebezpieczeństwami, z, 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 z tymi no, mediami, tymi, prawda, zniewoleniem.
Social media, tak, to też jest dzisiaj uzależniające.
Jak pan, pan to lepiej tymi terminami operuje, socjal.
Social, social media.
O, właśnie tak chciałem powiedzieć, tak.
Nie no, generalnie media, treści z mediów społecznościowych.
Ale uwiązanie do telefonu, no, nałóg telefonowy, no, jak to dzisiaj wielu ludzi nie potrafi funkcjonować. I teraz, jak pan pyta, czy to jest grzech, na różnych etapach to jest różna ocena moralna. Jak ktoś wchodzi na ścieżkę i już spowiednik, otoczenie, rodzice dzieciom mówią, nie brnij w to, a ktoś brnie, no to już jest poważna sprawa.
Mhm.
Bo potem, kiedy jest w nałogu i jego wola jest ograniczona, to też nie można powiedzieć, że nie ma grzechu. Jeżeli podejmuje walkę, to materialnie grzech jest grzechem, ale ocena moralna jest inna, gdy ktoś idzie na terapię, walczy, spowiada się systematycznie, nie poddaje się, modli się, a czym innym jest wtedy, kiedy ktoś w ogóle sobie odpuszcza i już nie walczy o siebie, tkwi w tym i nie podejmuje walki.
Że tkwi w tym. Mhm.
A to jest bardzo poważna wina. Jeżeli ktoś idzie na zatracenie, prawda, To jest, to jest poważna sprawa, bo nie robisz nic, żeby dzięki łasce Bożej i pracy nad sobą, żeby się z tego wyrwać. On już sobie stworzył to więzienie, jakby zamknął się w tym więzieniu, no to prowadzi do, do unicestwienia. Takie dobrowolne unicestwienie.
Temat, który się pojawił w jednym z wpisów naszych, bo ten temat jest inspirowany Państwa wpisami, tam nie było jednego konkretnego, natomiast kilka takich gdzieś mi się rzuciło w oczy. A palacze.
Tak.
A palenie, bo tam rozgorzała taka, taka dyskusja przez chwilę nawet na, pod jednym z naszych filmów.
Ja już kiedyś poruszałem ten temat. Tak. Bardzo poważnym grzechem jest, kiedy zaczyna ktoś, kto nie musi palić i zaczyna, yy, szuka w tym przyjemności, ciekawość i jeszcze jak ciekawość zaspokoiła się, wycofuje, bo yy, to, to jeszcze pół biedy. Natomiast jak już wszyscy dookoła mu mówią, nie rób tego, bo to skończy się twoim zniewoleniem i nie słucha, to już jest y, bardzo poważne wykroczenie. Natomiast, natomiast kiedy ktoś jest nałogowym palaczem i znowu nie podejmuje walki z paleniem, a jest nałogowym, a nie podejmuje walki, też ponosi winę moralną. Nie walczy o, o siebie. Ale ocena moralna kogoś, kto szuka, szuka, wchodzi na ścieżkę, żeby znaleźć nałóg, choć on jeszcze tego tak nie nazwie, to już jest poważny grzech, dużo poważniejszy niż ten, kto już jest nałogowcem, wolę ma ograniczoną, jak walczy, żeby się wyzwolić, nie składa broni, chwała Panu, i to jest na pewno inna ocena moralna, a niż wtedy, kiedy a już nic nie będzie, będę palił do końca życia, a i tak dalej, machnąć ręką. W każdej dziedzinie, w każdej.
To, bo, podej- bo jakby...
Przy nałogach najlepiej to widać.
Tak, bo jakby wiadomo, alkohol, narkotyki to są jeszcze, że tak powiem, nieco bardziej specyficzne, głębsze rodzaje uzależnienia.
Tak, tak,
Natomiast ja tak, przepraszam, przytrzymam się tych papierosów, które są złe, bo to musimy też podkreślić, bo nas zdemonetyzują, to złe jest.
tak, tak, tak.
Ale no ktoś pali, nie wiem, dwadzieścia lat, tak odruchowo, normalnie. Chodzi do spowiedzi, znaczy uczestniczy w życiu Kościoła, chodzi do spowiedzi, powinien się wyspowiadać z tego, czy nie?
Powinien się wyspowiadać. Yy,
Zakładając, że tak naprawdę nie do końca ma też ochotę rzucać to palenie. No tak se pali, bo sobie pali. Niby to jest złe, ale sobie palę.
yy, no i tutaj dos- następuje takie stępienie sumienia.
Mhm.
Stępienie sumienia, że yy, wiem, że to jest złe, yy, wpisałem ten grzech już w moje życie. Nie można żadnego grzechu wpisać na stałe. Może mi nie wychodzić, może mi się nie udawać, ale nie mogę wpisać tego grzechu, że to już tak będzie, bo nie jestem w stanie się z tego wyrwać. To jest trochę brak zaufania do Pana Boga, Jakaś niewiara w łaskę, którą możesz otrzymać, jak będziesz chciał, pragnął. I dlatego tu pogodzenie się, takie bezrefleksyjne, takie po prostu, bo nie, no to, no to jest przywiązanie do grzechu.
To proszę mi wybaczyć, proszę mi wybaczyć to określenie, ale to grube konsekwencje rodzi, takie niewinne spojrzenie na swój taki niby niewinny, ale zły nałóg, tak?
To jest jednak przywiązanie do grzechu. Yy, tak, tylko że te, te, też, też no, trzeba całe uwarunkowania jednak brać, że jednak wola jest ograniczona, ale podkreślam cały czas, do tego wracam. Czy ja się z tym godzę i chcę to zwalczyć, czy po prostu machnąłem na to ręką i, i to nie to, że mi nie wychodzi, tylko nie chce mi się, nie będę, nie chce mi się.
Mhm. Okej, ale wracając do meritum.
Tak,
Y, to wszystko, co ksiądz powiedział. Wyznać to?
tak, tak, powinno się wyznać, tak, tak, dlatego, że to yy, w, w niektórych wypadkach, jak mówiłem, jest to grzech powszedni.
Okej.
Oczywiście, no, co do, tak, tak w sensie ścisłym, nie mamy obowiązku wszystkich grzechów powszednich wyznawać, ale jeżeli, ale jeżeli ktoś, dla kogoś jest to problem i on to widzi, uznaje, to, to wyznać, bo wyznanie grzechów jest też czymś mobilizującym do czujności, kontroli i przyzywaniem łaski Bożej, żeby dzięki tej łasce i pracy nad sobą udało się wyrwać z jakiegoś nałogu, z tego nałogu w tym wypadku, prawda?
I to męczy. Mogę zajrzeć za kulisy bycia księdzem?
Tak.
Czy w przypadku na przykład y, nałogu, już dajmy na to, nie, oczywiście papierosy są złe, to wiemy, natomiast już mówię o tych grubszych, głębszych problemach, alkohol, narkotyki.
Tak. Tak.
Czy zdarzyło się księdzu, albo może zna ksiądz historię, kiedy wręcz w konfesjonale pojawiła się prośba o pomoc, że ten nałóg, że nie, że ktoś, przepraszam, powiem to, nie, że ktoś bliski może z otoczenia, nie do kogoś, nie do kolegi z pracy, tylko akurat w konfesjonale nastąpił ten moment.
Mhm.
I jeżeli tak, to co wtedy na przykład?
Ale nie bardzo zrozumiałem, że, żeby prosić o pomoc.
Nie no, że przychodzi, penitent przychodzi, wyznaje grzechy, ale jednocześnie pada to hasło, że proszę księdza, ja już sobie nie radzę, potrzebuję pomocy.
Aha, tak.
I on się zaczyna otwierać.
A, no to...
No bo mówię o kwestii, wiadomo, duchowa spowiedź jedno
A nie, no to oczywiście, że tak. A to oczywiście, tak, to nieraz, no oczywiście, zwłaszcza przy grubych sprawach, tak.
i wtedy jest tam synu, córko, bracie, siostro, tu masz numer.
To są typowe takie sytuacje bardzo trudne i bolesne, bo często ten przypływ pragnienia wyzwolenia się, na przykład z tego alkoholu, bo on jest takim sztandarowym przykładem, że przychodzą po alkoholu się wyspowiadać. Oczywiście po alkoholu ja nie spowiadam, nie powinno się tego robić. Sakrament powinien dokonywać się w, w trzeźwości. Ja mówię, wytrzeźwiej i przyjdź. Ale proszę księdza, nie, nie, nie. Jak, i większość nie, nie wraca, ale niektórzy wracają.
Bo właśnie o tym chciałem powiedzieć.
Niektórzy wracają i wtedy musimy długo pogadać, żeby umotywować człowieka i, i gdzieś nim pokierować. Różne. Niektórzy przychodzą, żeby wpisać się do Księgi Trzeźwości, bo on wie, albo zdaje sobie z tego sprawę, albo ktoś mu powiedział, że jak przyrzekniesz Panu Bogu, jeszcze pieczęcią, czyli wpisem, zobowiążesz się, to słuchaj, Pan Bóg będzie szczególnie czuwał nad tobą, ale musisz zaciskać zęby i dokonywać wielkiego wysiłku, bo tu nie da się bez wysiłku wyjść z nałogu. Czy na przykład, czy na przykład pokierować na właściwą terapię, podpowiedzieć, albo jakiś element pracy nad sobą, jak, jak wyrwać się z tego sidła. To jest bardzo częsta sprawa. To przy różnych nałogach. W niektórych wypadkach no, nie potrafię pomóc. W niektórych, w niektórych wypadkach nie potrafię pomóc, poza tym jakimś takim radykalnym ucięciem albo skierowaniem gdzieś.
I skierowaniem do specjalisty.
Tak, bo oczywiście, bo niektóre nałogi już wymagają takiej no wręcz psychologicznej pomocy, takiej te, te, terapeutycznej. Owszem, życie duchowe, wielu alkoholików podkreśla, bo są wspólnoty na przykład A A, które pomagają wyjść z nałogu, bardzo związane z Kościołem, z chrześcijaństwem, a są niektóre, które idą tylko według tego, tak, tak, laickie w sensie metoda jest ta sama, tylko że tu jest jeszcze ubogacane łaską Bożą i zwracaniem się do Pana Boga o moc i siłę.
Lekko laickie tak. Mhm.
I, i nieraz miałem i mam penitentów, którzy na stałe zmagają się z alkoholizmem i wychodzą z alkoholizmu i żyją w trzeźwości całymi latami, ale potrzebują oprócz terapii takiej klasycznej, potrzebują bardzo słusznie, a nawet na pierwszym miejscu podkreślam, żeby nie Pan Bóg, to ja bym w ogóle na terapię nie poszedł. A wiem, że wolą Boga i Jego łaską było to, że trafiłem na taką wspólnotę A A, że jestem pod opieką takiego terapeuty i wychodzę. I ktoś z dumą gasi dziesięć świeczek, dwadzieścia, czyli dziesięć lat nie pije dwadzieścia lat nie pije. Ojej, to są cudowne przykłady.
To są piękne i chwalebne wręcz przykłady.
I chwalebne, tak.
Szkoda, że muszą być, ale no wiemy, że świat jest jaki jest i ułomności ludzkie są jakie są, ale...
To jest tak jak z chorobą każdą.
Mhm.
Jak nam dolega coś i choroba się pogłębia, no jak się nie pójdzie do lekarza i powie: lekarzu, dopomóż mi. To są specjaliści od leczenia, od przywracania zdrowia, prawda? Już mamy szacunek dla wszystkich lekarzy. Pan Bóg jest lekarzem. Tylko Bóg nas uzdrowi. Jak człowiek nie przyjdzie do Boga i nie otworzy się, a Pan Bóg może działać w ten sposób dobrze, tak, ja ci daję koło ratunkowe, wchodź na ścieżkę terapii.
A co w przypadku, bo dobra, tego nie ustalaliśmy, ale zapytam. A co w przypadku, jak lekarz choruje?
No, oczywiście, że choruje. Ja podkreślam, że wszystkie grzechy, jakie są, wszystkie grzechy, jakie są, i są grzechy, które prowadzą do nałogu, nie omijają nikogo, nikogo. Również i, bo rozumiem, że chodzi panu o duchownych.
No pytam tak, tak.
Tak, oczywiście, że są księża w nałogu i to przecież są księża w nałogu. I tutaj, jeżeli taki lekarz, czyli duchowny, spotkałby na takiej drodze, to może korzystać ze swojego doświadczenia.
Mhm.
I wiem, że tak się dzieje, że ktoś próbuje kręcić, owijać w złotko i taki duchowny, który doświadczył tego samego nałogu, choćby alkoholizmu, szybko go weryfikuje i mówi: ty mnie tutaj bajdułek nie opowiadaj, bo ja wiem, jak to funkcjonuje.
Szybciutko go odczytam.
Otóż, bracie drogi, alkoholizm to jest przede wszystkim choroba zakłamania i życia nieustannego w kłamstwie i ty nie dobieraj słów, tylko wal między oczy, jak jest naprawdę, a nie owijaj. I to można powiedzieć na bazie własnych doświadczeń wychodzenia z nałogu.
No zresztą najlepszymi terapeutami tymi w grupach, to zresztą jest, to nie jest żadne odkrycie, są ci, którzy z tego nałogu wyszli.
Tak.
Oni wtedy pokazują, czy to, czy to dotyczy właśnie czy alkoholu, czy narkotyków.
Tak. Przecież jest, jest takie miejsce, gdzie leczą się, nie jedno jest miejsce, gdzie leczą się z alkoholizmu i duchowni, i świeccy, a ośrodek ten jest prowadzony przez księdza alkoholika, który żyje już kilkadziesiąt lat w trzeźwości. On założył, on życie swoje poświęcił pomaganiu wychodzenia z, z tego nałogu i duchownym, i świeckim. I oni jadą na jednym wózku.
No, człowiek jest człowiekiem, te ludźmi jesteśmy taki, te, te, takimi samymi.
I, i to jest, on, on, tak, najbardziej demokratyczna choroba wszystkich, polityków, lekarzy, księży, policjantów, redaktorów, wszystkich ta choroba może zagarnąć, bo tutaj nie oszukamy natury.
A to... Natomiast tak z ciekawości proceduralnie, jeśli mogę tak. zapytać, może ksiądz wie, bo ksiądz akurat wiem, że nałóg, nałogi księdza omijają. Yy, no, każdy ma swoje słabości, ale słabość to jeszcze nie nałóg, tak?
No tak, no jeszcze nie nałóg, no tak.
No bo to już, to już mówimy o, o nałogach.
O słabościach swoich to mógłbym na, poopowiadać.
A na przykład ksiądz alkoholik, oczywiście żyjący jest już w trzeźwości, no wiadomo, że jest wino na mszy.
Tak. Tak, no to jest, to jest problem. I różne są przypadki. Najczęściej zaleca się, jeżeli ta odrobina wina mogłaby uruchomić, że tak powiem, całą falę, taki ciąg, no to albo przez delikatne zanurzenie, to to jest śladowa ilość, albo przyjmowanie komunii i zaleca się wtedy, żeby odprawiał w koncelebrze, w koncelebrze i spożywał tylko ciało pańskie.
Całą falę, tak. Aha.
Ale przez zanurzenie to już jest tak minimalna ilość, prawie, prawie że nieodczuwalna, że to nie, no nie, nie jest w stanie uruchomić tego ciągu alkoholowego. Natomiast tak chroni się księży, którzy są na, w leczeniu, w fazie wychodzenia z tego nałogu, również przez taki sposób sprawowania Eucharystii.
Mhm. To spróbuję wyprzedzić pytanie, które pod tym filmem jestem przekonany, żeby się pojawiło, więc zadam je ja. Biorę to na siebie. E, sam fakt nałogu, pomocy, zwrócenia się o pomoc, opieki, e, jakby to jest to samo, tak? No tu są i, i przyjaciele, i dobrzy ludzie, i wsparcie, i tak dalej. Natomiast czy księdza w nałogu odsuwa się też czasami gdzieś, przepraszam, chowa przed wiernymi, czy odsuwa, właśnie, o...
No tak, w, tak, w takich sytuacjach, kiedy no, on nie potrafi funkcjonować już w pełnej trzeźwości, no i nie daj Boże wychodzi do czynności duszpasterskich pod wpływem na przykład alkoholu, prawda?
No to i tak wybraliśmy leitmotiv, mam wrażenie.
Albo, no tak, albo, albo nie daj Boże prowadzenie samochodu, w ogóle funkcjonowanie po alkoholu.
To jest najbardziej powszechny. Mhm.
I są takie sytuacje, że tak, suspenduje się, zawiesza się w czynnościach kapłańskich aż do czasu powrotu do normalnego funkcjonowania.
Czyli jakby daje mu się ten czas na właśnie terapię, na to, żeby...
Tak. I tak, i jak pan powiedział, chowa się go. No po prostu tak, no ale ja, ja się nie dziwię.
Znaczy, przepraszam za takie określenie.
Tak, trzeba po prostu odciąć go od, że tak powiem, dwóch spraw, które są tu ważne. Pierwsza rzecz, żeby nie sprawować czynności pod wpływem czegokolwiek, czy narkotyków, czy alkoholu, a druga rzecz, a druga rzecz, no zgorszenie. Zgorszenie, tak. Nie można narażać życia sakramentalnego, duszpasterskiego na czynienie czegoś po alkoholu, bo to wiarygodności nie ma żadnej.
Mhm.
No, sam sakrament byłby ważny, oczywiście, mówiłem, ale dochodzi tu element no, duszpasterski i element zgorszenia, tak, żeby nie doszło do zgorszenia, bo to, to są grzechy wyjątkowo takie no, osłabiające wiarę ludzką, zgorszenie właśnie.
No tak jak ksiądz kiedyś tłumaczył, że sam sakrament jest ważny, ale...
Tak, to są przykre rzeczy, ale no, niestety Kościół się z tym zmaga, dźwiga to i, i takie przypadki są. I pewnie będą, bo tak jak powiedziałem na początku, jakie grzechykolwiek są na świecie, to one zagarniają każdą sferę i każdą kategorię ludzi.
To ja powiem tak. Yy, mam taki może apel, apelo puenta i to mówię całkiem poważnie, bo wtedy, kiedy Państwo oglądacie ten odcinek, to już się zaczyna czerwiec, znaczy końcówka maja, więc jakby <laughs> przebrnęliśmy przez maj.
Tak.
E, wakacje, luźniejsze terminy, wyjazdy, grille, spotkania. Obserwujmy siebie nawzajem, miejmy na siebie nawzajem baczenie i nie ma, mówię to prosto z serca, nie ma tu żadnej jakby zorganizowanej akcji, chociaż i takie też się odbywają, głównie na jesieni, ale pomódlmy się też za osoby uzależnione, po prostu, pamiętajmy o nich.
O moc y, wiary i pragnienia, żeby wrócić do zdrowia duchowego i fizycznego.
Ja już nie mówię o krucjacie, bo o tym to jeszcze przy okazji porozmawiamy, natomiast po prostu wspomnijcie na nich, czy ich znacie, czy ich nie znacie, ale dodajmy im trochę siły, bo uzależnienia to rzecz straszna.
Tak. Równia pochyła, a nikt nie chce się zatracić.
A że zaczyna się teraz czas uzależnień, znaczy czas tych właśnie pokus i, i bodźców, to tym bardziej, żebyśmy my wszyscy i tego Państwu i sobie życzyli.
Tak. Byli słowo ewangeliczne, bądźmy czujni.
Amen. Amen. Dziękuję bardzo.
Bóg zapłać. Dziękuję bardzo. Bóg zapłać.